W grudniu 1930 roku troje ukraińskich posłów do Sejmu II Rzeczypospolitej, Milena Rudnicka, Wasyl Panejko i Ołeksa Jaworowski, wysłali do Ligi Narodów skargę na działanie władz polskich. Polacy bronili się dowodami na terrorystyczne działanie Ukraińców i przywoływali obowiązek lojalności wobec władz, który dotyczył przecież również mniejszości narodowych, a który został przez Ukraińców złamany. 30 stycznia 1932 roku Liga Narodów w formie uchwały oddaliła skargę Ukraińców. Polska nie prowadzi przeciwko Ukraińcom polityki prześladowań i gwałtów, uchwalono, dodając, że pacyfikacja była sprowokowana ukraińskimi zamachami. Sobota 6 lutego 1932 roku, Gazeta Lwowska. Konsekwencje Genewy. Decyzja Rady Ligi Narodów oddalająca zażalenie ukraińskie w swym najistotniejszym sensie przesuwa zagadnienie polsko-ukraińskie na teren wewnętrzny państwa. To powiedziano wyraźnie. Odtąd współżycie ma się układać na drodze bezpośredniego porozumienia większości z mniejszością, bez ingerencji czynników postronnych. Po stronie polskiej ów pogląd nie wprowadza potrzeby jakichkolwiek zmian w polityce, jest bowiem zupełnym potwierdzeniem stanowiska stale zajmowanego przez rząd. Poglądowi temu dał wyraz w swej deklaracji pan minister Pieracki przed decyzją genewską i bezpośrednio po niej, a porównanie tekstów obu przemówień dowodnie przekona każdego, że tutaj istotne żadne zmiany w polityce nie zajdą i zajść nie mogą, inaczej po stronie ukraińskiej. Dla Ukraińców decyzja genewska oznacza przekreślenie wszelkich rachub na poparcie zagranicy. To też przegranie procesu prowadzonego z dużym wysiłkiem materialnym i propagandowym powinno po prostu na chłopski rozum spowodować rewizję dotychczasowych metod politycznych, usuwając z nich momenty, które okazały się bezwartościowymi. W systemie powstał wyłom, którego wypełnienie przez inne wartości staje się nieodzowne. A nie należy wierzyć tej części prasy ukraińskiej, która dziś po porażce woła: myśmy nigdy nie łudzili się nadziejami na Ligę Narodów. Wołanie takie nie bardzo jednak odpowiada prawdzie. Orientacja zagraniczna odgrywała niewspółmiernie poważną rolę w ukraińskiej psychice politycznej. Podtrzymywała tę orientację prasa i skwapliwie cytując najdrobniejsze epizody z Genewy, Londynu czy Berlina i tworząc z nich generalny dowód istnienia przyjaciół oddanych i możnych. Hołdowali tej orientacji politycy i z wyraźnym lekceważeniem wewnętrznych możliwości szli na drogę procesów przed forum Europy. I społeczeństwo w ten sposób prowadzone wreszcie większą wagę poczęło przykładać do jakiejś interpelacji w parlamencie angielskim, do wizyty jakiegoś zagranicznego dziennikarza, niż do tych środków, jakie tu na miejscu czekały tylko, by je podjąć. Jeśli dzisiaj piszę inaczej, jest to fałszowanie faktów, od których roi się w każdym miesięczniku prasy ukraińskiej.
I oto ta orientacja, ta wiara doznała klęski. Niestety jej logiczne wykorzystanie nie może jakoś utorować sobie drogi do umysłowości polityków i publicystów ukraińskich. Ostatecznie przyznają, że załamało się jeszcze jedno złudzenie, ale w tym miejscu kładą kropkę. Musimy, oświadcza Diło, liczyć tylko na własne siły. Taka jest ostatecznie konkluzja najnowszego doświadczenia. Zachodzi uderzająca analogia między chwilą obecną a sytuacją sprzed kilku lat, kiedy wypadki na Ukrainie spowodowały bankructwo wschodniej orientacji. I wówczas wśród protestów, rozczarowania i rozgoryczenia także padło hasło własnych sił. Także zrywając z nadziejami na pomoc ze wschodu, politycy ukraińscy w Polsce stanęli o krok od tego koniecznego wniosku, jakim jest współpraca z Polską. Ale tego kroku nie wykonali. Po krótkim zamęcie hasło własnych sił przemieniło się w spotęgowany atak na przedpokoje genewskie. Dziś i ten atak załamał się i znowu wytworzył się chaos, znowu czegoś się szuka, na coś się czeka. Tymczasem zaś wyboru wielkiego nie ma. Są tylko dwie możliwości, stwierdza zgodnie z prawdą Nowa Zoria. Dalsza walka lub ułożenie współżycia. A jeśli dalsza walka, to chyba renesans głupiej, samobójczej orientacji na Moskwę. Innego wyjścia nie ma, poza tym, jak w swym liście pasterskim wskazywał biskup Chomyszyn, to znaczy współżycie, to znaczy pogodzenie się z rzeczywistością, to znaczy powierzenie z zaufaniem swych potrzeb państwu, które może i gotowe jest zaspokoić je, to znaczy pełnia praw i pełnia obowiązków obywatelskich. Chwila obecna jest próbą dojrzałości społeczeństwa ukraińskiego, jest decydującą rozgrywką między polityką nerwów i polityką rozumu. Wierzymy, że rozum, tyle razy zagłuszany, wreszcie przyjdzie do głosu.